No i to będzie dobry odcinek. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj wreszcie mam dla Was recenzję Zamku Rycerzy herbu Lwa. Ależ to dobrze wygląda. Secik wydany w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego z okazji dziewięćdziesięciolecia grupy LEGO. Jak to się prezentuje? No moim zdaniem jest naprawdę wybornie, chociaż słyszałem, że po zbudowaniu i złożeniu ten zestaw jest taki dość mały. Przyjrzymy się, no bo mamy opcję ekspozycji na długość, no i taką bardziej skomasowaną. Z każdej strony to zamczysko jest dopracowane. A zerknijcie tylko na liczbę minifigurek. dwadzieścia dwie sztuki plus szkielet. I mamy tam zarówno chłopów, jak i rycerzy, jakichś włóczykijów, muzyków, dzieciaki. No podoba mi się to. Będzie można jakby wykorzystać gdzieś te postacie. Zresztą zerknijcie, już samo pudło nas informuje, że tutaj nawiązania do tych poprzednich serii zamkowych są bardzo czytelne i wyraźne. cztery tysiące pięćset czternaście klocków. Cena katalogowa na poziomie tysiąc dziewięćset złotych bez grosza. No, słuchajcie, to jest taki główny prezent, niezależnie jaka to okazja. Czy jakieś święta, czy urodziny, czy powiedzmy czterdziestka albo coś takiego, bo wydaje mi się, że dla starszych odbiorców taki zamek to nie lada gratka. Niektóre rozwiązania może są dość kontrowersyjne, na przykład ten młyn wodny, bo to byłby słaby punkt obrony, no ale pod względem komiksowym to się jak najbardziej broni. No to cóż, miecze w dłoń i ruszajmy na nich! No, także tego, fajny mieczyk, co? Taki ze zdobieniami rodem z Heroesów, ale niestety tym sobie tej paczuszki nie otworzymy, no bo zobaczcie, jest to bardzo sflaczałe. W każdym razie, no mam tutaj coś lepszego, ostrzejszego i szybko przecinam te plomby. Plan jest taki, żeby ta recenzja nie trwała godzinę, ale była dość szczegółowa i precyzyjna. Pooglądamy sobie to zamczysko z każdej strony. No i słuchajcie, podoba mi się to. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe materiały w postaci różnych tarcz, opisów, co to za stronnictwa. No i z dużą dbałością, mam wrażenie, przygotowano ten zestaw. Żeby nie być gołosłownym, tutaj widać jeszcze kolejne tarcze. Nagrywam nowym sprzętem, próbuję to zrobić w jakości cztery K, więc mam nadzieję, że zostawicie jakąś łapę w górę, bo nowy sprzęt jest zawsze nieco stresujący i potrafi płatać figle. A tymczasem, o, Wysypuję wszystko, co tam w środku się znalazło. Wcześniej nie wspomniałem, że z minifigurek jeszcze dostajemy chociażby monarchę, monarchinię, no i jakby doradcę czarodzieja. To jeszcze muszę się przeprosić z tamtym nożykiem, co by to wszystko tutaj poprzecinać i wysypać, bo możemy miksować te worki. Później też policzę, ile ich mamy. No bo słuchajcie, tutaj budowy będzie, wydaje mi się, tak przynajmniej na sześć godzin, a to i tak w niesłychanie prędkim tempie. Nie no, chyba nawet więcej. Ja buduję dość spokojnie, dość powoli, więc no może nawet dziesięć godzin mi to zająć. Wiecie, jeżeli ktoś tak mocno nad każdym detalem siedzi i się zachwyca, to to potrafi być proces czasochłonny. No i przepiękne instrukcje, też takie jakby nieco pachnące oldschoolem. A wiecie dlaczego? No bo tutaj mamy takie gładkie tła przy prezentacji tych klocków. Oj, ależ to będzie uczta. Chcę zobaczyć, czy tutaj dostaniemy naklejki, czy wszystko będzie nadrukiem. Mam nadzieję, że to drugie. Jest i zbrojownia, jakieś komnaty dla dzieciaków, sala tronowa, kuchnia i tak dalej. Kilka skrytek, taka sala ucztowa, a także, no widzę, straganiki z zaopatrzeniem. No i mamy tutaj tych oto dzielnych projektantów, którzy inspirowali się zestawami z dziewięćdziesiątego drugiego, dziewięćdziesiątego siódmego, dwutysięcznego i dwa tysiące czwartego. O, zerknijcie tylko. No słuchajcie, historia legowych zamków jest bardzo, bardzo długa. Nie spodziewajcie się tutaj speedbuildu, ale być może jakiś mały detal razem z wami zbuduję. No, czy wy to widzicie? Sam spis tych elementów, on jest zawarty na kilku stronicach i niektórych klocuchów to tutaj mamy, no po kilkadziesiąt sztuk z danego typu. Ładnie, nie mogę się doczekać i wy chyba również nie mogliście się doczekać.
Haha, trochę was strollowałem, jeżeli chodzi o speedbuild. Nie tego żeście się spodziewali. W każdym razie trzydzieści sześć worków z klockami. Budowałem około osiem dziewięć godzin i było to bardzo przyjemne, chociaż zwróćcie uwagę, no mamy tutaj spory kawałek szarych murów, więc momentami wiadomo, jest to nieco monotonne. W każdym razie to jest moim zdaniem godne uczczenie dziewięćdziesięciolecia grupy LEGO. I jak to wszystko połączyli? Nie mam pytań, przecież te niektóre baszty, niektóre wieże oraz fragmenty muru, no one stylistycznie mocno się różnią, ale zusammen do kupy wygląda to naprawdę bajecznie. Pamiętajcie, że można to wszystko rozłożyć, no i w środku mamy takie klitkowate wyposażenie, komnaty, pomieszczenia i to będziemy omawiać. Na szczęście przy przenoszeniu nie ma większego problemu, no bo tutaj sobie odhaczamy dwie osobne części tego zamku, a później w podsumowaniu pokażę Wam porównanie do innych zestawów, jak to faktycznie jest duże. Lećmy, ruszajmy! Ogólny komentarz na temat murów? No faktycznie, momentami wydaje się to nieco nudne, ale starano się urozmaicić temat chociażby takim bluszczem. I też pamiętajcie, te choinki w tym kolorze nigdy się wcześniej nie pojawiły. W zasadzie to fajnie wkomponowano tutaj trochę tych skał. No i podjazd, rzecz kontrowersyjna, nie każdemu to się spodoba, ale mi chyba nie przeszkadza, a dalej to już wjeżdżamy na bramę, mechanizm jednak omówimy za chwil kilka. Są takie momenty na tej konstrukcji, które mocno mi się podobają. No gdzieś tam na przykład to główne okno w centralnej części, bardzo misternie zbudowane, a także ta chata kryta strzechą, co jest bez sensu z punktu widzenia obronności, no ale wygląda świetnie. Pruski mur, interesująco wybudowany, to na pewno da się lubić. No a w jednej wieży mamy dzwon, czyli to jest, można by powiedzieć, taka dzwonnica. Majstersztykiem jest taki jeden fragment muru, który jakby chowa się do środka, no bo wiecie, jak sobie to wszystko otwieramy, no to coś trzeba było z tym zrobić. No nie, niektóre elementy, niektóre fragmenty murów oraz te wąskie okna, one są po prostu świetne. Także ciekawie zarysowano ten oto zielony teren. No niełatwo jest skonstruować coś takiego. No i mamy drzewko w podobnym stylu jak w tej leśnej zasadzce, pułapce.
No, słuchajcie, te czarne elementy da radę do tego wykorzystać. No a na samej górze proporzec, mniejszy i większy. I jak tu nie lubić tego zestawu? No, jeżeli nie wchodzimy w szczegóły, w detale, to wszystko właściwie nam się tutaj podoba. Nie no, myślę, że robili tutaj co się da, żeby maksymalnie urozmaicić te mury. Mamy kwiaty na zewnętrznych parapetach. Od drugiej strony także świetnie wygląda ten mur pruski, a tutaj tylnie wejście jakby budowane bokiem i wygląda to jak skośne schody, naturalnie wkomponowane w tą bryłę. Gdzieniegdzie, no pokuszono się o jakieś wnęki i wygląda to bardzo, bardzo zamkowo. To może jeszcze podciągnę tutaj tą drabinę, chociaż przy złożonym zamku robi się to nieco niewygodnie. No właśnie, z jednej strony to jest drabina na wyższą kondygnację, no ale teraz też wygodnie możemy wejść do środka. Lubię takie przekombinowane funkcje bawialne. No a tutaj znalazło się także gniazdo pszczół. Dodatkowa obrona? Chyba tak, bo można to komuś zrzucić na głowę, tak jak w kreskówkach. Mimo niewielkiej przestrzeni znaleziono tutaj nieco miejsca na kryjówkę Forestmenów. Gdzie może się znajdować? Hmm, no oczywiście w pobliżu drzewka. Wystarczy wypchnąć tą oto skałę, no i od razu pojawia nam się radosny muzykant. A w środku jest jego tarcza, jakiś łuk, beczułka, a także miecz na ścianie. No cóż, cudów tutaj nie znajdziemy, ale doceniam, że takie rozwiązanie zaimplementowano. Oczywiście bardzo łatwo jest odhaczyć na przykład ten podjazd, no i możemy wtedy zajrzeć tam w głębi. Jest jakaś kolejna jaskinia, ale temu przyjrzymy się już z innej perspektywy. Myślę, że takim młodszym odbiorcom zabawa w opuszczanie krat i podnoszenie mostu zwodzonego szybko się nie znudzi, chociaż w tym miejscu to wszystko mogłoby wyglądać nieco lepiej. W każdym razie widzicie tutaj charakterystyczne pęknięcie. Właśnie w tym miejscu rozkładamy zamek na dwie części. No i zwróćcie uwagę, tak ciekawie tutaj obmyślano niektóre detale, że na przykład pod straganem znajdziemy tajne przejście do kolejnej ni to kryjówki, a może to po prostu kwatera żołnierzy. Mogą sobie tutaj trenować strzelanie do celu, mają jakąś mapę, no i garść broni. Wszędzie trochę roślinności, no po prostu zadbano o te detale, aż by się prosiło, żeby od razu umieścić tutaj więcej minifigurek, jakichś mieszkańców i tak dalej. No to może to zróbmy. Znajdujemy się teraz w tej większej części zamku, która jest wyposażona w zwodzony most. I nawet mogę Wam to udowodnić, bo w tle widać, że coś tam się dzieje, a łańcuchy chodzą. No i cóż, oczywiście niektóre rzeczy są bardzo komiksowe.
<laughs> Na przykład ta stajnia, jeden ciasny boks. Czy takie rzeczy miały rację bytu? Nie bardzo, ale jest to na pewno funkcjonalne. Tak naprawdę drugiego konia bylibyśmy w stanie gdzieś tutaj wepchnąć. Trzeba docenić, że widzę gdzieniegdzie drabinki. O, istnieje łatwa możliwość dostania się tam na samą górę. No a oczywiście w podziemiach znajdziemy lochy, jakiś szkielet i dodatkowa cela do odgrywania scenek. No doceniam te wszechobecne drabinki oraz stojaki na broń. A tutaj gdzieś tam w tej skrzyni pamiętam, że znajdowały się skarby. Zarówno denary, czyli świetnie nadrukowane monety, o, z koroną, a także wyczytałem z instrukcji, że to są bursztyny, ponoć bardzo pożądane przez Black Falconów. Co prawda nie każda jaskinia kryje sekrety, bo tutaj właściwie niczego nie ma oprócz dwóch nietoperzy. Natomiast jeżeli chodzi o ten portal, o tą roślinność, aj, to mi się strasznie podoba, chociaż szkoda, że tutaj nie ma jakichś działających drzwi. A tam na górze, no widać po prostu mechanizmy odnośnie tej kraty i zwodzonego mostu. Blanki są naprawdę świetnie zaprojektowane, a dodajmy do tego dodatkową pułapkę. Wielu recenzentów to pominęło, a tutaj właściwie możemy zrzucać kamienie na głowy wrogów. How cool is that? Nie wiem, czy to będzie widoczne, czy może zbyt mocno rozmazane, ale tam w głębi, w tej komnacie znajduje się oldschoolowy wychodek. No wtedy nie używano papieru toaletowego, ale to jest istotna wskazówka, że właśnie tam załatwiamy swoje potrzeby. No a za drzewkiem w takim razie nie jest brązowa żaba, tylko coś innego. Fe. Krótka piłka, jeżeli chodzi o bramę. Tutaj mamy kołowrotek, no i w ten sposób niechybnie, bez żadnych trudności podnosimy i opuszczamy most zwodzony. I tutaj na szczęście nic nigdy mi się nie zblokowało. Duży, duży plus. A żeby opadła krata, no to wystarczy ją zluzować. W ten właśnie sposób tutaj na szczycie są odpowiednie kolejne mechanizmy na łańcuchach. A żeby to wciągnąć, no to trzeba się nieco namęczyć, ale na szczęście odpowiednie elementy wszystko nam tutaj na czas blokują. No a od drugiej strony mamy po prostu zbrojownię. Ciekawie, te wszystkie stojaki na broń da radę po prostu wyciągnąć. Aj, no i z tej perspektywy podobają mi się te kamienne schody, które dają możliwość no, logicznego przemieszczania się po zamku. Przed chwilą omówiliśmy skrzydło koszarowe, czyli wiecie, zwodzone mosty, masa żołnierzy i tego typu klimaty. Tutaj natomiast znajduje się skrzydło mieszkalne. Pamiętajcie proszę, że to są komnaty w przekroju, a więc kiedy patrzymy powiedzmy na ten poziom, no to to jest jedno pomieszczenie. No i brakuje mi tutaj bardzo mocno wyraźnie zarysowanej sali tronowej. Jest niby ta komnata do ucztowania, sala herbowa, No ale zobaczcie, mało tutaj miejsca, ciężko wyciągnąć królewnę, musiałem ją pozbawić korony, żeby mi w ogóle tutaj na krzesło weszła. No, wielka szkoda, że nie zastosowano tutaj takiej modułowości, że możemy sobie wyższy poziom zdjąć, ale to wymagałoby kolejnych uproszczeń i prawdopodobnie byłoby ciężkie do realizacji. Natomiast w tym momencie bardzo łatwo przenieść ten zamek. Co my tutaj mamy? Ładny kominek, jakiś instrument muzyczny, klawiszowy, no i masa tych tarcz, tylko i wyłącznie na druki, żadnej naklejki. Jeżeli chodzi o najniższy poziom, no znajdziemy tam kuchnię. <laughs> Zobaczcie, pietruszki, rogale, zioła na ścianie, wielki piec i to wiosło to prawdopodobnie no jest jakaś łopata do pizzy albo <laughs> coś takiego, no i precle na ścianie. Natomiast jeżeli chodzi o pomieszczenie obok, no widziałbym tutaj spiżarnię, w tym momencie tylko jedna bagietka, no i widać, jak działa koło młyńskie, a działa bez zastrzeżeń. No i fragment rzeki też tutaj widzimy bardzo dobrze. Natomiast najwyższy poziom to trochę marnotrawstwo przestrzeni. No tutaj dzieciak składa charakterystyczny, kultowy, żółty zamek. Zamiast tego właśnie w tym miejscu można by urządzić salę tronową. No a po drugiej stronie, to znaczy pamiętajcie, jest to jedno pomieszczenie, mamy sypialnię. Hmm. No ale gdzie śpią te dzieciaki, gdzie śpią żołnierze? To możemy sobie tak publicystycznie zadawać pytania. Natomiast tutaj doceniam tą jakby hmm, toaletkę, a może bardziej sekretarzyk, bo widzę tam jakiś zapieczętowany list. Łóżko porządne, ale bez szaleństw. Gdzieniegdzie mamy tutaj takie festiwalowe, kolorowe ozdoby. I to właściwie tyle. No boli brak tego, powiedzmy, miejsca z tronem, ale i tak nie jest źle. No słuchajcie, jak pierwszy raz to otworzyłem, to zrobiłem oczy jak pięć złotych. No i możemy też zerknąć na dziedziniec z tej perspektywy. Na straganie, no ryż, mysz, powidło, jakieś pomarańcza, bagietka, zioła, a także owoce typu wiśnie, czereśnie. Tak to wygląda, moi drodzy. No jest nieźle, jest pięknie, zawsze mogłoby być lepiej. Ten zestaw wymiata także pod kątem zwierzaków. Mamy tutaj dwa konie, krowę, cielaka, małego białego ptaka, no i plus za to, że to siano nie jest żółte, ale raczej takie piaskowe. Wygląda to realistycznie. Ten wóz też niczego sobie, no ale przejdźmy może do minifigurek, tylko najpierw, no trzeba ubrać te konie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To są dopiero cenne elementy. No i fajnie, że pomyślano, dla każdego zwierzaka jest coś na podmiankę. Jakbyśmy chcieli samopas, o na przykład tą krowę puścić.
Minifigurki omówimy w małych grupach, co by bardzo dokładnie przyjrzeć się nadrukom. I rozpocznijmy od kawalerii. To jest chyba ciężka jazda. Zobaczcie, jak fantastycznie po dwóch stronach nadrukowano tą zbroję albo po prostu reprezentacyjną płachtę. Świetne, świetne elementy, tym bardziej, że one wcale nie ograniczają ruchu naszym rycerzom, a właściwie koniom. Nadal potrafią stanąć dęba. No i cóż, przydałaby się tylko jakaś maska tutaj na łeb. A jak widać, ci rycerze bardzo roześmiani. Nie mają co prawda takich długich turniejowych lanc, ale to już by trzeba zerknąć na inne zestawy. Świetnie to się prezentuje, a w zamku mamy tyle wyposażenia, że możemy sobie popodmieniać na dosłownie prawie wszystko. Innymi słowy, chcemy więcej łuczników albo tarczowników? Nie ma problemu, po prostu zabieramy elementy z tych licznych stojaków. Tutaj mamy królewnę, no najważniejszą w tym zamku. Zobaczcie, też bardzo uśmiechnięta. No ten zestaw próbuje takie pozytywne średniowiecze nam tutaj wykreować. Także w tym kontekście, że właściwie załoga rycerska to są zarówno mężczyźni, jak i kobiety. No my wiemy, że historycznie w tamtych czasach to kobiety raczej cerowały onuce, szykowały jadło, opiekowały się dziatwą, ale nie mam z tym większego problemu. Twarze są w większości takie jak po prostu w zestawach Lego City. No i cóż, przyjrzyjmy się jeszcze tym co po niektórym ciekawszym modelom hełmu, bo są takie bardziej zamknięte, półotwarte szyszaki, hełmy z przysłoną, hełmy z przysłoną ruchomą, także do wyboru, do koloru. A tutaj na torsie no jest bardzo szczegółowo, chociaż akurat no wszystkie te motywy bezlitośnie się powtarzają. Z drugiej jednak strony to jest praktycznie gotowa armia do umieszczenia na jakiejś makiecie. Bardzo doceniam. <laughs> Są takie śmiesznostki typu chorąży, akurat z takim grymasem, jakby za chwilę miał puścić pawia. Rycerze herbu Lwa dominują w tym zestawie i dobrze, da radę obsadzić nimi wszystkie kluczowe placówki na murach, natomiast nie zabrakło także innych historycznych stronnictw, a mianowicie Black Falconów, no i leśnych ludzi, Forestmenów. Rozpocznijmy może od tych czarnych sokołów, jeźdźca wycofam, bo już żeśmy go oglądali. No i cóż, te mundury dobrze kojarzymy z zestawu Kuźnia. Tam po raz pierwszy pojawiło się to odświeżenie. I nie zapomnijcie, że w dwudziestej czwartej serii kolekcjonerskich minifigów zyskujemy sokolniczkę. Bardzo dobrze. No a tutaj nie podobają mi się tylko takie miecze. Dużo lepiej wypadają te dłuższe, zaostrzone, takie jak na przykład miała królewna, a one są tutaj w małej liczbie sztuk. Natomiast Forestmeni, ojejku, jak ja lubię te kapelutki z czerwonym piórkiem. No i cóż, szkoda tylko, że nie ma jakichś, nie wiem, łat albo cerowań na nogach. Lutnia natomiast na dużym, dużym propsie. Jeden z tych rycerzy, to może być jakiś giermek, no jest mocno tutaj, hmm, Załadowany, ma jakieś wiadra, jakieś inne zapasy. Prawdopodobnie to jest jakaś kara, dlatego że aż musi się uginać i podpierać kijkiem. A pozostałe minifigurki to mieszkańcy zamku lub przyległych włości. Jest czarodziej, no przypomina nieco tego historycznego Magisto, chociaż tutaj widziałbym więcej detali, bo właściwie jego niebieska szata jest zbyt prosta, także na plecach. Następnie kowal albo sprzedawca, może mieszczanka lub kucharka, chłop z ciekawym mieszkiem i wiadrem na plecach, a także dzieciaki. No dziewczynka w tym momencie bawi się jakąś figurką ulepioną z odchodów. <laughs> Jest duża różnorodność, to mi się podoba. No i cóż, oby więcej takich zestawów, gdzie dostajemy właściwie wszystko w jednym secie i można budować średniowieczne klimaty. No i może jeszcze jedno słówko na temat tych wieżyczek. Chyba nie będziemy się gniewać, że na niektóre nie ma fizycznej możliwości wejścia, no bo są tak małe, że właściwie trzeba byłoby od razu zrezygnować z podłogi. A jeżeli chodzi o takie estetyczne walory, no to nie ma się do czego przyczepić. Jestem fanem tych małych, szarych elementów. No a wszelkiego typu proporcje to jest świetne, jakby trochę bardziej sztywne niż te współczesne legowe materiały. Duży, duży props. <laughs> Niby te elementy od wielu, wielu lat służą nam za takie wykończenie skałek, żeby to wyglądało naturalnie, a po przemalowaniu to jest całkiem udana strecha, chociaż zwróćcie uwagę, no specjalnie budują to dość nieregularnie, wtedy wygląda to fajnie. Nie czuję, że rymuję, niczym średniowieczny pieśniarz. Zestaw z pewnością jest wybitny i bardzo dobrze się przy nim bawiłem, ale trzeba pamiętać o kilku niuansach. Na przykład takie przyokrąglone krawędzie murów to nie ma nic wspólnego ze starymi zamkami, o chociażby tym z osiemdziesiątego czwartego roku. No i inna sprawa, wielkość. Faktycznie jak ustawiłem to koło kuźni, no to możemy poczuć się delikatnie rozczarowani. Ale z drugiej strony wiecie, ta bryła w przypadku zamku jest nieregularna, więc wszelkie porównania na przykład z domem McAllisterów też są bardzo karkołomne. Niektórzy twierdziliście, że lepiej zakupić trzy zestawy LEGO Creator trzy jeden jeden dwa zero i wtedy da radę połączyć to wszystko w jedność i stworzyć totalny mega zamek. No cenowo wychodzi nawet taniej, ale to pozostawiam waszej decyzji. Minifigurki strasznie mi się podobają, chociaż zabrakło ducha, no i ten czarodziej mało skomplikowany. Natomiast za sentyment na pewno będzie plus jeden punkt do oceny końcowej, przynajmniej dla mnie, tak to czuję. Elementy zapasowe, no mamy tam jakiegoś denara, jakieś słoje drewna, trochę ognia, kilka mieczy i garść powiedzmy pióropuszów. Figurka, no jest nieźle, ale tych nadruków też <laughs> mogłoby być więcej. Ja jak zwykle jestem nienasycony. W każdym razie, no przejdźmy już do rzeczy. dziesięć minus na dziesięć. Nie jestem w stanie innej noty tutaj wystawić, chociaż widzę te niektóre Powiedzmy kłopotliwości. Było nie było, z daleka to jest wielka szara bryła. Z jednej strony fajne elementy, ale z drugiej, no momentami buduje się to nieco bardziej nudno, ale tylko momentami, bo na przykład zwodzony most czy brama są świetne. Hej, trzymajcie się i piszcie w komentarzach wasze opinie.